Kuchnia angielska uchodzi za tą mało skomplikowaną, ale jeżeli spojrzymy już na sam Londyn, to tygiel kulinarny, jaki tam się odbywa, jaki tam istnieje, gwarantuje naprawdę potrawy na wysokim poziomie. Postaram się połączyć te dwie strefy w dzisiejszej potrawie, czyli kuchnię angielską, która pachnie fasolą, smażonym boczkiem i najczęściej kurczakiem, z tym, co w Anglii bardzo często można spotkać. Mnóstwo klimatów azjatyckich. Więc zrobimy potrawkę z kurczaka, która połączy ze sobą dwie kultury. Indyjską po trosze i angielską. Zacznijmy od przesmażenia boczku, na którym to chciałbym wyciągnąć jak najwięcej aromatu z późniejszych przypraw. Na patelnię, żeby boczek mi się zbyt szybko nie spalił, żeby dać mu szansę, wylewam niewielką ilość oleju i na tym oleju smażę surowy boczek pokrojony w cienkie kawałeczki. W międzyczasie pokroję odrobinę ostrej papryczki, którą wykorzystamy do dania. Oczywiście ostra papryczka najbardziej ostra jest tam, gdzie są pestki, to też wykorzystam tę drugą część, mniej pikantną, i pokroję ją w drobną kosteczkę. Tyle w zupełności mi wystarczy. W międzyczasie, czekając cały czas na boczek, doprawimy kurczaka. Kurczaka, którego pokroiłem już na elementy kulinarne, czyli wyciąłem piersi razem z częścią skrzydełka. Zostawiłem też dwa małe skrzydełka i udka podzieliłem na pół. Wszystkie kawałki kurczaka dobrze jest przed smażeniem doprawić. Doprawiamy bardzo prosto, tylko solą i białym mielonym pieprzem. Kiedy boczek już jest dobrze wysmażony, przesmażę na nim marchewkę. Młodą marchew, którą obrałem i pokroiłem na mniejsze kawałki. Jeżeli były za grube, to jeszcze na pół wzdłuż, ale tak naprawdę tylko w poprzek, tak żeby to były naprawdę ładne, duże, grube kawałki marchewki, ponieważ ona na pewno szybko dojdzie. Młoda marchew gotuje się bardzo szybko, ale chciałbym, żeby też ładnie pachniała. Zanim zacznę ją gotować, przesmażę ją również na tłuszczu razem z boczkiem. Przesmażony boczek i marchewkę przekładam teraz do żaroodpornego naczynia, w którym będę dusił całą potrawkę. Marchew będzie smakowała teraz dużo lepiej. Boczek nie może się już więcej przypiekać. Wytopił się z niego cały tłuszcz. Tłuszcz, który chciałbym, żeby został na patelni. Dlatego też łyżką wybieram wszystko z patelni, starając się każdy kawałek boczku przełożyć do naczynia. Marchew może się już delikatnie poddusić, dlatego też wlewam tutaj niewielką ilość zwykłej wody.
I na małym ogniu mogę tę marchew parować. Na samej patelni zostało mi troszeczkę tłuszczu i na tym tłuszczu przesmażymy kawałki kurczaka. Smażymy zawsze od strony skóry na mocny brązowy kolor. Czym więcej koloru, tym smaczniejszy kurczak. Przesmażony kurczak powinien być na chwilę zdjęty z patelni, bowiem chciałbym go jeszcze zaromatyzować. Oprócz tego, że posiada już teraz aromat przypieczenia, jednak chciałbym, żeby pachniał przyprawami takimi jak curry czy ostra papryka. Ale te przyprawy trzeba najpierw przesmażyć i przesmażymy je dokładnie na tej samej patelni i na tym samym tłuszczu. Przesypuję więc tutaj odrobinę przyprawy curry, zmniejszam nieco ogień, ona nie może się palić. Troszeczkę ostrej papryki w proszku i troszeczkę świeżego imbiru, startego na tarce. Przesmażone delikatnie przyprawy zalewamy pomidorami pelati. A, wróć, jeszcze kurczak. Zapomniałbym. O właśnie. I teraz zalewamy to wszystko pomidorami pelati. Chciałbym maksymalnie rozpuścić to wszystko, co znajduje się na patelni i na powierzchni kurczaka, ale jednocześnie pomidory troszeczkę podgotować, żeby zaczęły się rozpadać, żeby ładnie połączyły się z curry i papryką. Doprawiamy od razu to wszystko cytrusami. Cytrusem będzie dzisiaj sok i skórka z limonki. Najpierw skórka, ścieramy ją wcześniej oczywiście myjąc i dokładnie szorując do środka. Nie za dużo, żeby nie było zbyt gorzkie. Troszeczkę soli i pieprzu. Kiedy całość już się zagotuje i pomidory zaczną się powoli rozpadać, możemy to wszystko przełożyć do żaroodpornego naczynia, w którym chciałbym całą potrawkę dusić. Przekładamy więc naczynko na środek. Tutaj dobrze przyrumieniony boczek razem z marchewką, która też już straciła nieco ze swojej chrupkości. Przekładamy więc kawałki kurczaka. Kiedy przelaliśmy już całą zawartość patelni, marchewka jest w środku, boczek także. Zalewamy to wszystko mlekiem kokosowym, ale mam też przygotowaną wodę. Otóż to, co zawsze podkreślam, jeżeli chcecie, żeby sos naprawdę przegryzł się, żeby dobrze odparował, potrzebuje on troszkę czasu. Ten czas zapewni nam woda. Woda zawsze może odparować, nie zmienia smaku sosu, dlatego też wlewam najpierw porcję wody, która na pewno odparuje nam później, a dopiero teraz mleko kokosowe i to wszystko gotujemy i redukujemy. Mały ogień, przykrywamy i dusimy. Troszeczkę kolendry, nieco grubiej posiekanej, dodamy na samym końcu.
Po około 20 minutach możemy wreszcie dodać ostatnie składniki, które trzeba tylko podgrzać, czyli fasolę i brokuły. Przekładamy więc do potrawki najpierw ugotowaną fasolę. Dodajemy kolendrę i układamy dosłownie do podgrzania różyczki brokułu. Brokułów nie chciałbym mieszać za bardzo z sosem. Chciałbym, żeby tylko uparowały się na samej górze, więc potrzebują około maksymalnie 3 minut i będą gotowe. Ostra papryczka jeszcze. Teraz. Część kolendry zostawiam, dodam ją na samym końcu. Przygotowany talerz i odrobina ostrej papryczki pokrojonej w cienkie plastry, żebyśmy mogli wyłożyć później już na gotową potrawę. Sos ładnie zgęstniał, pachnie i wygląda zupełnie inaczej niż na początku. Możemy to wszystko wreszcie wykładać. Na początek może samo mięsko, brokuły na bok. Na samym końcu różyczki brokuł. I tak naprawdę powinniśmy polać to tylko sosem, który tutaj wytworzył się podczas duszenia. Cała potrawka to banalnie prosta sprawa. Starczy wrzucić wszystkie składniki i dusić na wolnym ogniu. Czym wolniej i dłużej, tym lepiej. Ostra papryczka do dekoracji. Kilka listków świeżej kolendry. I na samym końcu, co warto zrobić, skrapiamy to sokiem z limonki. Jedna z tych rzeczy, którą chyba każdy lubi, bo to danie jednogarnkowe, proste w przygotowaniu, a na pewno smaczne, jeżeli tylko lubicie tę konfigurację. Kurczak w sosie curry z fasolą i boczkiem.